Czy kiedykolwiek czułeś presję, by zareagować na niesprawiedliwość? Czy czułeś ciężar świata, który popycha cię do odwetu, choć wszystko, czego pragniesz, to spokój? Rozumiem tę walkę. Ale co, jeśli powiem ci, że istnieje lepsza droga? Dziś chcę podzielić się z tobą ścieżką, która nie tylko przynosi spokój, ale także prawdziwą ochronę czymś, co może zmienić twoje spojrzenie na wyzwania życia. Zanim jednak przejdziemy dalej, powiedz mi w komentarzach. Jak radzisz sobie z trudnymi sytuacjami? Czy kiedykolwiek miałeś pokusę, by oddać złem za zło? Rozpocznijmy naszą rozmowę. Na przestrzeni mojego życia jedna rzecz stała się dla mnie jasna: odpłacanie złem nigdy nie przyniosło nikomu pokoju. Może to wydawać się kuszące, a nawet sprawiedliwe w danej chwili, ale taka reakcja tworzy niekończący się cykl. To, co nas naprawdę uwalnia, to dobro wybór dobroci, nawet gdy wszystko wokół mówi coś innego. Wyobraź sobie taką scenę, silne drzewo, które opiera się wiatrom i burzom. Jego korzenie są głęboko zakorzenione w mocnej glebie, co daje mu bezpieczeństwo. Takimi jesteśmy my, kiedy szukamy schronienia w tym, co dobre, w tym, co słuszne. Zło może nas otaczać, ale nie ma mocy, by nas zniszczyć, gdy jesteśmy zakorzenieni w czymś niezmiennym, w czymś większym od nas samych. I to tam odnajdujemy prawdziwą ochronę. Nie w ramionach zemsty, ale w schronieniu tych, którzy wybierają dobro i pozostają niezłomni, nawet w najgorszych burzach. Tak jak mówi Pismo, nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Kiedy stajemy w obliczu wyzwań, wybór, jak zareagować, zawsze leży w naszych rękach. Często jesteśmy popychani, by odpowiedzieć agresywnie, by oddać złem za zło. Ale jeśli zatrzymasz się na chwilę i zastanowisz, zauważysz, że taka reakcja nigdy nie przynosi ulgi, tylko zwiększa poczucie niepokoju i stresu. Prawdziwa przemiana następuje wtedy, gdy wybieramy dobro, nawet jeśli wszystko wokół nas skłania do działania inaczej. Słowo Boże przypomina nam w liście do Rzymian 12:21, zło dobrem zwyciężaj.
To nie oznacza jedynie wytrzymania, ale przezwyciężenia. To zaproszenie do zwycięstwa, ale nie przez konfrontację, lecz przez dobroć. Kiedy wybierasz dobro, to tak, jakbyś zapalił światło w ciemności. Dobroć rozświetla nie tylko Twoją drogę, ale także drogę wszystkich wokół Ciebie. Pamiętaj, odpłacenie złem może wydawać się natychmiastowym rozwiązaniem, ale jest ono przemijające. Dobro natomiast jest wieczne, pozostawiając głębokie i pozytywne ślady. Wyobraź sobie osobę, która odpowiada cierpliwością i współczuciem w obliczu przeciwności. Taka osoba jest w harmonii z mądrością Bożą, a przemiana jest widoczna. Nie tylko odnajduje pokój, ale także rozprzestrzenia go na innych. To odważna decyzja i wymaga wysiłku, ale owoce, które zbieramy, wybierając dobro, są nieporównywalne. Bóg jest naszą ucieczką i mocą, najpewniejszą pomocą w uciskach. W tej obietnicy odnajdujemy siłę. Schronienie w Bogu to fundament, który pozwala nam przetrwać burzę życia. Kiedy zło próbuje wtargnąć, On jest mocną skałą, na której możemy się oprzeć. Uwierz, przemiana jest możliwa. Nawet w najtrudniejszych sytuacjach, kiedy droga dobra wydaje się nieosiągalna, Bóg prowadzi cię i chroni. Wystarczy zaufać i iść naprzód, wierząc. Często wydaje się, że sytuacje konfliktowe przejmują kontrolę, a ciężar okoliczności może być przytłaczający. W takich chwilach naturalne jest, że pojawiają się wątpliwości. Ale właśnie wtedy musisz pamiętać, Bóg jest ze mną. On jest moją bezpieczną przystanią, zawsze obecny, zawsze czuwający. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Ta obietnica jest stałym przypomnieniem, że nawet gdy świat zdaje się walić, istnieje bezpieczne miejsce, w którym możemy się schronić. Obecność Boga w naszym życiu oferuje nam ochronę, która wykracza poza fizyczność, dotykając naszej duszy i ducha. Niezależnie od tego, jak chaotycznie wygląda to na zewnątrz, wewnątrz możemy znaleźć spokój. Kiedy wszystko wydaje się zbyt trudne do zniesienia, Bóg podtrzymuje Twoją drogę. Wyobraź sobie siebie w niezdobytej twierdzy, otoczonym Bożą obecnością.
Zło może próbować, ale nigdy nie przeniknie przez mury tego schronienia. Serce tych, którzy ufają Bogu, pozostaje mocne, niezachwiane. A ta ufność nie wynika z pustej obietnicy, lecz z realnego doświadczenia Bożej ochrony w każdym aspekcie życia. Ile razy w trakcie swojej drogi napotkałeś ogromne trudności i wyszedłeś z nich silniejszy, ponieważ powierzyłeś swoje modlitwy w Jego ręce. Zło próbowało cię powalić, ale dobro zwyciężyło. Tego właśnie dokonuje Bóg, przekształca sytuacje, które wydają się niemożliwe, w coś większego, w większe dobro, albo czasem w naukę, która wzmacnia nas na drodze życia. Dlatego w środku burzy nie zapominaj, nie jesteś sam. Boża obecność jest tarczą, która cię chroni. On cię podtrzymuje, wzmacnia i prowadzi dalej, niż kiedykolwiek myślałeś, że jesteś w stanie. W naszym życiu zło może pojawiać się w subtelnych lub bezpośrednich formach. Może przybrać postać obraźliwego słowa, niesprawiedliwości lub niespodziewanego ataku. W takich momentach pokusa odwetu jest silna. Złość, którą czujemy, jest prawdziwa, ale musimy zdać sobie sprawę, że rewanż nie przyniesie nam pokoju. Wręcz przeciwnie, tylko zwiększy chaos wewnątrz nas. W Ewangelii Mateusza 5:22 czytamy: kto się gniewa na swego brata, pójdzie pod sąd. Uraza, gniew i pragnienie zemsty to ciężary, które nosimy niepotrzebnie. Kiedy karmimy te uczucia, oddalamy się od pokoju i obecności Boga. Jednak czyniąc dobro, znajdujemy sposób na przerwanie tego cyklu. Możesz zapytać, jak czynić dobro, gdy wszystko we mnie domaga się zemsty? Odpowiedź jest prosta, ale potężna, dzięki Bożej sile. Samodzielnie jest prawie niemożliwe oprzeć się pokusie odwetu, ale z Bogiem u naszego boku jesteśmy w stanie wygrać tę wewnętrzną walkę. Dobro, które czynimy, ma głęboki wpływ nie tylko na nas, ale także na tych, którzy nas otaczają. Ten wybór czynienia dobra, nawet gdy jest to trudne, przynosi cichą, ale potężną przemianę.
Stopniowo zauważamy, że złość zaczyna się rozpraszać, serce się uspokaja, a pokój zajmuje jej miejsce. Dobro jest jedyną odpowiedzią, która naprawdę leczy i wyzwala. Co ważniejsze, ta przemiana jest możliwa dla nas wszystkich, wystarczy zaufać i zrobić pierwszy krok. Kiedy czynisz dobro, pozwalasz, aby światło Boga świeciło przez ciebie. A to światło nie tylko odpędza zło, ale także przyciąga innych na właściwą drogę. Istnieje niezrównany spokój, który przychodzi, gdy wybierasz drogę dobra. Na początku może to wydawać się trudne, niemal jak pływanie pod prąd, ale im bardziej oddajesz się dobru, tym bardziej ten pokój staje się obecny w twoim życiu. To nie jest ten przelotny pokój, który oferuje świat, lecz głęboki pokój, który wypełnia twoje jestestwo. W Ewangelii Jana 14:27 czytamy: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Ten pokój to dar, który Bóg nam ofiarowuje, gdy ufamy Mu i wybieramy Jego ścieżki. Niezależnie od tego, co świat ma nam do zaoferowania, pokój Boży przewyższa wszystko. I ten pokój jest dostępny dla każdego, kto zdecyduje się po prostu czynić dobro. Zauważyłeś kiedyś, jak osoby, które wybierają, by nie odpowiadać złem na zło, mają spokój, którego inni nie posiadają? One promieniują spokojem, ponieważ wiedzą, że czyniąc dobro, są zgodne z czymś większym. Są jak rzeka, która płynie łagodnie, omijając przeszkody bez wzburzenia. To jest sekret życia w pokoju, ufność, że dobro zwycięży i że nie musimy walczyć sami. Nie jesteś sam, Bóg jest z tobą. Na końcu, to, co naprawdę się liczy, to przemiana, która dokonuje się w nas. Czynienie dobra, nawet w obliczu zła, nie jest tylko wyborem etycznym, ale drogą do odnowy. Z każdym aktem dobroci, coś w tobie się zmienia, stajesz się silniejszy, bardziej współczujący i coraz bliżej Boga. W Objawieniu 21:5 czytamy: Oto wszystko czynię nowe. To słowo przypomina nam, że z Bogiem zawsze możliwa jest przemiana. Niezależnie od tego, jak wielkie zło napotkamy, dobroć ma moc nas. I ta przemiana jest głęboka, nie tylko zmienia to, jak się czujemy, ale także naszą perspektywę na życie.
Kiedy wybieramy dobro, doświadczamy duchowego odrodzenia. Każdego dnia stajemy się lepszą wersją samych siebie. Dlatego kontynuuj czynienie dobra. Niezależnie od tego, jak trudne to może być, przemiana jest możliwa. Bóg jest z Tobą na każdym kroku tej drogi, prowadząc Cię i kształtując od wewnątrz. Teraz, gdy odkryłeś prawdziwą moc odpowiadania dobrem, czas wprowadzić to w życie. Bądź tym, który zmienia życie. Pokaż, że dobro jest najlepszym wyborem w każdej sytuacji i zarażaj tym wszystkich wokół. Zacznij teraz. Napisz w komentarzach wiadomość pełną nadziei lub podziel się historią pokonywania trudności, pokazując, jak dobro zwyciężyło zło w Twoim życiu. Twoje słowa mogą być inspiracją, której ktoś potrzebuje, aby ruszyć naprzód i podejmować lepsze decyzje. Zasubskrybuj kanał i podziel się tą wiadomością ze swoimi przyjaciółmi, aby ta fala dobra mogła się rozprzestrzeniać. Bo dobro rośnie, gdy jest dzielone. Niech Bóg Cię oświeca i wzmacnia na tej nowej drodze. Do zobaczenia w kolejnych filmach, do zobaczenia.
Zmień swój dzień dzięki Minuty Wiary. Odkryj moc modlitwy dzięki naszej ekskluzywnej książce Minuty Wiary na lepszy dzień. Ten przewodnik duchowy jest idealnym towarzyszem na rozpoczęcie dnia w obecności Boga. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.